Seuraavaksi edustaja Korwin-Mikke, minuutti 30.
Dziękuję, pan Korwin-Mikke.
The gang of socialists, I mean right.
Gang socjalistów, to znaczy dostojni europosłowie, nie rozumieją prostej sprawy. Żeby walczyć z bezrobociem, potrzebują pieniędzy, a żeby dostać te pieniądze, nakładają podatki, a potem tworzą miejsca pracy. Ale ze względu na te podatki, no to traci się miejsca pracy. To jest taki prosty mechanizm. Jeśli firma może uniknąć podatków, może taniej produkować, może więcej sprzedać i tworzyć miejsca pracy w ten sposób. Dzięki panu Junckerowi, pan Juncker był Junckerowi, czyli premierowi Wielkiego Księstwa Luksemburskiego, a nie pana Junckera jako przewodniczącego. I poza tym uważam, że Unia Europejska zginąć musi.
Kiitoksia. Seuraavaksi edustaja Gardini.
Dziękuję bardzo. Pani Gardini, 2 minuty.